Francisko Petrarka, Sonety do Laury. Był to dzień, w którym poprzez mękę Chrystusa słońce ściemniło swój blask z żalu za nim, gdy niebacznego mnie zwiodła pokusa, gdy mnie Twe oczy spętały. O Pani, czas mi się groźnym nie wydawał wcale dla niebezpieczeństw miłości, dla klęski, więc szedłem pewnie, śmiało i zuchwale. Tak się rozpoczął mój żywot męczeński. Miłość mnie całkiem bezbronnym została, wtargnęła w serce drogą poprzez oczy. Odtąd ta droga bramą łez się stała. Prawo miłosne dla mnie niełaskawe, mnie bezbronnego, tak we krwi ubroczyć, a ciebie zbrojnej nie zadrasnąć nawet. Samotny w myślach, poprzez puste pola wlokę się krokiem ciężkim i powolnym, szukając miejsca. Tak mnie gna niedola, gdziebym od cienia człowieka był wolny. Jakże inaczej potrafiłbym uciec od ludzi, którzy wiedzą wszystko o mnie. Nie można ukryć serca.
<clears throat> Więc spróbujcie wyczytać ogień, który we mnie płonie. Myślę, że góry i lasy i rzeki dokładnie znają życie moje całe. Choć ono ludziom skryte i dalekie, ale nie znajdę takiej drogi światem idąc, by miłości przy mnie wciąż nie stała, rozmawiająca ze mną jak brat z bratem.